Witam serdecznie na XVII Regionalnym Festiwalu Kolęd i Pastorałek w Lwówku. Dzień dobry.
Nasz festiwal ewoluuje i to dobrze. Ewoluuje w tym kontekście jakości, to też dobrze. Ale najpiękniejsze jest to, że chcemy śpiewać, że chcemy tym śpiewem wzbogacać samych siebie, ale też osoby, które nas słuchają, całe otoczenie.
Chciałbym przede wszystkim podziękować tym wszystkim, którzy włożyli swoje serce w organizację tego całego festiwalu, a więc wszystkim pracownikom Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury, wszystkim członkom Stowarzyszenia Współpraca za Granicą, którzy i przedtem, i w trakcie festiwalu cały czas pracowali.
Na początek chciałabym naprawdę pogratulować wszystkim, pogratulować uczestnikom i także pogratulować opiekunom, którzy przygotowali solistów i zespoły do zmagań konkursowych. Jakie kryteria bierzemy pod uwagę? Bardzo szerokie. Przede wszystkim są to kolędy i muzyka świąteczna, muzyka bożonarodzeniowa. To jest bardzo ważne, żeby w tym śpiewie było też pewne przesłanie, bez względu na to, w jakiej estetyce i w jakim stylu się poruszamy. Oceniamy walory wokalne, oceniamy muzykalność, dykcję, intonację, poczucie rytmu, ale także bardzo mocno wizerunek estradowy. Mamy nadzieję, że Państwo nasz wyrok i nasz werdykt przyjmą z satysfakcją. Staraliśmy się naprawdę docenić wszystko, co najlepsze, stąd taka liczba laureatów i wyróżnień.
I przechodzimy do tego momentu, na który wszyscy czekają, czyli ogłoszenie wyników.
Mizerna, cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący na sianku, śpiący w promieniach Jezus mały. Łąką rosą po leszczynie, Eli, leli na sianie. Powiadają, że ty zginiesz, a to tylko gadanie. Eli, leli po leszczynie, po Osinie, po Iwinie. Powiadają, że przebiją Ciało mojej dziecinie. Luli, syneczku mój, luli maleńki mój, niech twoje czoło wieńczy kwiat, wieńczy kwiat. Przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna. Przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna. Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego.
Cicho, cicho, pastuszkowie, na paluszkach wejdźcie tu. Na skrzypeczkach, na fujarce cicho grajcie mu do snu. Więc kolenda tak szara, jak miejskiego dnia chmurny wzrok, czeka na odmianę serc. Miłowanie cały rok, lili la.
Mędrcy świata monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj niech wypędzają barany i copy, koźlęta i skopy zapnione. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj niech wypędzają barany i copy, koźlęta i skopy zapnione.
Tylko jedna jest taka noc, śpiewać nam się godzi, bo na ziemię Pan z nieba zszedł, wszystkich ludzi oswobodzi. Na wieży bije dzwon, wszyscy wyszli na ulicę. Dźwięczy kolendy ton, a w kościele palą świce.
Dum, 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 dum. Idzie kolenda, polska kolenda, drogą bezdrożem. Szuka kolenda wielkiego święta, znaleźć nie może. Pozamykane okna i serca tu, w nich zimne ognie. Także kolędzie tam, gdzie przybędzie, niezbyt wygodnie.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy Maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy Maleńkiego i Maryję Matkę Jego.
Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
To nie spada gwiazdka z nieba, tylko Marii gorzka łza. Cicho grajcie Jezuskowi, niech spokojną noc tę ma. Cicho, cicho pastuszkowie, bo dziecina święta śpi. Cicho, cicho, bo dziecina świat szczęśliwych ludzi śni.
Ktoś go słyszy, Pan się rodzi, nieraz w jednym, w dwóch dość ciszy, by dla wszystkich tu przychodził. Pan się rodzi w zgiełku naszych myśli, w zgiełku naszych myśli Do nas szepcze, że jemu się taki świat przyśnił, gdzie wiara to serce.
Nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą z włosy złotymi, skrzydły białymi, pod malowaną tęczą.
Wesołych świąt życzymy dzisiaj wszystkim. Wesołych świąt, kolędy niechaj brzmią. Wesołych świąt, dalekim i tym bliskim. Wesołych świąt, wesołych świąt, wesołych świąt, wesołych świąt. Wielka radość dzisiaj ogarnęła nas, zaśpiewajmy Bogu jeszcze raz. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
Wesoła nowina powiła nam syna Maryja. Chodząc do szopy klękali, Bogu cześć chwałę oddali. Wesoła nowina powiła nam syna Maryja.
Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich Odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi.
Wigilia, przystrojony biały stół, zaprasza świąt Nami wraz, gościu nasz, opłatek weź i z nami dziel, bo dzisiaj radość gości w nas.
Schyl czoło swe i padnij na kolana, bo nocy tej Zbawiciel zrodził się.
Nowo zrodzona miłość śpi, bliżej do nieba nam jest. Gwiazda zatrzymać się chciała tu, wędrówki nadszedł gest. A góra aniołów Nieba głos, pieśń do pokoju tę myśl, że nie opuści nigdy nas ten, co narodził się dziś.
Zostańcie, nie uciekajcie. Sprawdzimy, czy umiecie jeszcze jedną polską kolędę, zarówno wy, jak i zebrana tutaj publiczność i wykonawcy. A kto rozpocznie? Prezes. <laughs>
Zapraszamy wszystkich do wspólnej kolędy na zakończenie. Bóg się rodzi.